W następnej części przeniesiemy obraz na prawą stronę oraz zmienimy jego rozmiar wyrażony w pikselach. Po pierwsze, moi drodzy, przeniesienie obrazu na prawą stronę. Do znacznika, czyli do tego, co działo się tutaj, do IMG SRC, tygrys PNG, dodajemy atrybut align z wartością right. Oczywiście right, bo przenosimy na prawą stronę, czyli ten nasz znacznik w całości z atrybutami. Ja go sobie skopiuję. Wracam do notatnika. Zobaczcie, to działo się tutaj, więc ja sobie to podmienię. Ctrl-C, Ctrl-V, przypominam. Czyli w tym momencie mój obrazek będzie przesunięty do prawej strony. Zapisz pracę pod nową nazwą strona z obrazem po prawej, tak żebyśmy po prostu pamiętali o tym, co się dzieje, więc zapisuję plik, zapisz jako strona z obrazem po prawej, czyli kolejny mój plik. Zapisuję i wywołuję go w przeglądarce internetowej. I teraz zobaczcie, obraz przesunął się na prawą stronę. Czyli mamy już trzy rzeczy. Pierwsza podstawowa strona, edycję, którą wprowadziliśmy, czyli dodaliśmy zdjęcie i to zdjęcie przesunęliśmy na prawą stronę. Jak widzicie, jest ono zdecydowanie za duże, bo chciałabym, żeby ono wyświetlało się tutaj z prawej strony tekstu, więc musi być mniejsze i musi być umieszczone na pewno wyżej w naszym kodzie. Zacznijmy od zmiany wielkości. Pamiętajcie, że tutaj będziemy posługiwać się wartością pikseli. Jeżeli chcemy zobaczyć, jak duża była nasza grafika, to na tym zdjęciu, które pobraliśmy, prawy przycisk myszy właściwości. I jak tutaj sobie weźmiecie szczegóły, to zobaczcie wymiary 1280 na 853 piksele. 1280 na 853. To jest ta wartość. Myślę, że trzeba ją zmniejszyć mniej więcej o połowę, a nawet nieco więcej. Taką znaną na pewno przez Was wielkością jest 800 na 600. Ja tutaj proponuję takie 600 na 400. Myślę, że to będzie fajny rozmiar i powinien się zmieścić. Ewentualnie zawsze go możecie troszeczkę zmniejszyć. Pamiętajcie, że jak zmniejszacie szerokość, to musicie też zmniejszyć wysokość proporcjonalnie, żeby ta grafika nam się nie spłaszczyła lub nie rozciągnęła. Czyli zobaczcie, dodajemy kolejny atrybut. Oprócz tego, że on jest przesunięty na prawo, to jeszcze podaję jeszcze dwa atrybuty szerokości i wysokości. Ja sobie już to skopiuję. Wy również możecie to kopiować i poprawiać u siebie. Wiadomo, że u Was będzie zupełnie inna nazwa grafiki. I wklejam sobie tutaj, czyli zastępuję tę linijkę kodu tą. Nadal będzie się wyświetlał tygrys PNG, szerokość 600, wysokość 400, przesunięcie do prawej strony. Zapiszę sobie teraz jako kolejną stronę, żebym nie zgubiła tego, co miałam. Strona z obrazem po prawej, napiszę mała, cokolwiek, żeby nam się ona wyświetliła. Zobaczcie, strona z obrazem po prawej mała, wywołuję ją w przeglądarce i zobaczcie, grafika została zmniejszona. Czyli jeszcze raz, podstawowy wygląd, następnie strona z tą dużą grafiką, strona z grafiką dużą, ale przesunięta do prawej strony i strona z grafiką już zmniejszoną, czyli tutaj już mieliśmy dwa kolejne atrybuty dodane do naszego polecenia. Chcielibyśmy, żeby to znalazło się wyżej, dlatego logicznym jest to, że cała ta nasza linijka musi znaleźć się również wyżej. Ja ją stąd kopiuję i usuwam i wklejam ją bezpośrednio pod nazwą, czyli tygrys bengalski. Zobaczcie, tutaj sobie zrobię odstępy, żebyście widzieli tutaj w to miejsce. Stąd wykasowałam, tutaj wkleiłam. Plik zapiszemy jako strona z obrazem po prawej stronie mała. Napiszę jeszcze na górze, żebyśmy wiedzieli, o co chodzi. I teraz co nam się tutaj wydarzyło? Wywołujemy naszą stronę, czyli strona z obrazem po prawej mała na górze. To jest już kolejne wywołanie naszej strony. Zobaczcie, zdjęcie zostało przeniesione do prawej strony. Zobaczcie, ile już mamy wersji. Podstawową, wersję z dużą grafiką, dużą przesuniętą do prawej, małą przesuniętą do prawej i małą znajdującą się na górze naszej strony. O to nam właśnie chodziło. Następnym elementem, który wykonamy, będzie zmiana koloru tła i zmiana koloru czcionki, czyli dodamy dwa kolejne atrybuty.